Witajcie, dzisiaj pokażę wam, jak zrenderować filmik w Camtasia Studio 8.
An elegant weapon for a more civilized age.
A więc zacznijmy. Gdy już włożyliśmy swój plik z nagraniem wideo, możemy zmienić jego rozdzielczość na maksimum 720p HD. Przekonwertuje to automatycznie nasz plik w 1280 na 720 rozdzielczości. Już nic z tym nie będziemy musieli robić. Dalej klikamy Produce and Share. Jeżeli źle to powiedziałem, przepraszam, ale no ale. <laughs> Klikamy, wybieramy opcję MP4 Only up to 720p. Zrenderuje to nasz filmik w 720p. Klikamy dalej. Nazywamy swój filmik na przykład intro na przykład i klikamy zakończ. Jak widać, filmik nam się renderuje. Na dzisiaj to już wszystko i dziękuję wam za uwagę.